Pojechałem sobie do Lubartowa w sobotę pograć w szachy, no a tutaj cyk, trzecia runda, no i już się trafił londoniarz. No więc tak, ten wariant ćwiczyłem z Tomkiem Jaskółką dosyć, dosyć często, więc stwierdziłem, że sobie powtórzę i zagrałem G6, bo z Tomkiem często szło to w kolejności takiej i tutaj Tomasz Jaskółka często gra właśnie skoczek C3, tak jak to zresztą poleca, zdaje się, w swoim kursie londoniarskim, więc w zmienionej kolejności posunięć ja właśnie w to poszedłem. No i tutaj prawdą jest, że ta pozycja może być problematyczna. Faktycznie, jeżeli tutaj biały otworzy linię H, no to ciężko będzie grać, no bo tutaj no czarny raczej musi zrobić krótką roszadę prędzej czy później, więc jeżeli tutaj ta linia H się otworzy, biały później hetman D2 długa roszada, no i już jest bardzo nieprzyjemnie. Natomiast jest tutaj proste rozwiązanie tego bardzo prostego problemu, mianowicie wystarczy zagrać H5, no i teraz londoniarz już na skrzydle królewskim sobie nie pohasa. No oczywiście można tutaj jeszcze marzyć o, nie wiem, skoczek F3, skoczek E5, goniec E2, G4, że wiecie, tam za 100 lat uda się to G4 jakoś przygotować, no i że tutaj faktycznie będzie jakiś realny atak, no ale prawda jest taka, że no nic takiego nie będzie miało miejsca, ponieważ czarny po prostu błyskawicznie rozpocznie akcję na hetmańskim, czym oczywiście odpowiednio kontrujemy, no i dzięki temu biały nie ma czasu, żeby swój atak rozwijać. Więc cóż, prawda jest taka, że jeżeli ktoś chce grać w agresywny sposób, chce szybko atakować, no to <laughs> nie należy grać Londona, są fajniejsze warianty. No dobra, więc tutaj skoczek F3, ja zrobiłem roszadę, przeciwnik kontynuuje rozwój, no i tutaj oczywiście klasycznie walnąłem posunięciem C5, żeby ten londoniarski domek tutaj rozbijać. W ogóle ciekawa sprawa, ale w Lubartowie poważnych szachistów spotkałem w prawdziwym życiu, także bardzo mi miło. Tutaj przeciwnik zdecydował się na skoczek E5, co już jest dosyć podejrzane. Jeżeli chodzi o bicie na C5, to no tutaj oczywiście nie można zagrać w ten sposób. Znaczy można, ale raczej mi się to nie podoba, no bo tutaj pion D5 oczywiście podwisa, więc raczej hetman A5, po prostu tutaj hetmanem można odbić, skoczek C6, czarny będzie dążył, żeby zagrać E5, więc oczywiście jakaś kasacja skoczka z F3, no i jeżeli czarny tymi pionami zajmie centrum, no to to jest idealna pozycja z debiutu, więc jak zwykle z debiutowego punktu widzenia, no to w Londonie czarny nie jest w żaden sposób zagrożony.
No więc przeciwnik tutaj skoczek E5, ja zdecydowałem się tutaj wybić na D4, no i skoczek C6, czyli widać, że tutaj będę chciał zwiększyć tę presję na D4, a jeszcze dodatkowo będę chciał atakować tego piona na B2, więc to są jakieś już no, potencjalnie spore problemy po stronie białego. Przeciwnik hetman D2. Nie wiem, czy tutaj chodziło o goniec H6, czy może chodziło o długą roszadę, bo jedno i drugie za bardzo na mnie wrażenia tutaj nie robi. Natomiast stwierdziłem, że w sumie czy przeciwnik będzie robił tę długą roszadę, czy nie będzie robił tej długiej roszady, to tak czy siak ja mam półotwartą linię C, no więc powinienem z tej półotwartej linii C skorzystać. No i tutaj uznałem, że koniecznie trzeba gońca rozwinąć, żeby pole C8 zwolnić. No i tutaj przy okazji dosyć chytry atak na punkt C2 sobie zaplanowałem. Przeciwnik no, prawidłowo tutaj wyhaczył, że będzie problem, więc zrobił sobie krótką roszadę. No i dlatego cała ta koncepcja Londona w tym wydaniu podwójnie mi nie pasuje, no bo jeżeli biały nie ma sposobu, żeby robić tutaj długą roszadę w dobry sposób, no bo można zrobić długą roszadę i wpakować się pod solidny atak, no ale to wiadomo, jest głupie. No więc skoro tutaj tego ataku nie ma, no to ruch H4 jest po prostu nieprzydatny, więc wiem, że ludzie tak grają, wiem, że nawet Stockfish mówi, że jest równa, więc teoretycznie okej. No chociaż raczej białymi chciałoby się powalczyć o jakąś przewagę. No ale dobra, równa jest ok. No ale ten pion na H4 kompletnie mnie nie przekonuje. Wydaje mi się, że to bywa sporawym osłabieniem. Natomiast jeżeli przeciwnik grałby tutaj długą roszadę, no to oczywiście skoczek B4. I piona C2 ciężko zabezpieczyć, no bo jeżeli tutaj goniec, no to już nastąpi kasacja, skoczek wbija na E4, te gońce bardzo aktywne, linia C półotwarta, więc mój król jest całkowicie bezpieczny, no a ten król przeciwnika, no to tak średnio bym powiedział. Jeżeli natomiast skoczkiem by tutaj przeciwnik zasłaniał, no to teraz A5, oczywiście po wybiciu chcę odbić pionem, żeby po linii A atakować, no a po król B1, hetman B6, no i robimy miejscówkę dla wieży, no i tylko czekać, aż tutaj jakaś ofiara na C3 albo dalsze maszerowanie tym pionem. Zawsze można skoczek E4 wrzucić, żeby jednego z najważniejszych obrońców odciągnąć, czyli tego skoczka z C3, no miodzio pozycja właściwie.
Więc w partii krótka roszada, no to ja hetman B6. Jest tutaj presja na D4, jest presja na B2. Przeciwnik zbił, no to ja odbiłem tutaj hetmanem, no i powiem wam szczerze, bardzo byłem zadowolony z tej sytuacji. Tutaj miałem też fajną przewagę na zegarze, no i tak sobie stwierdziłem, że kurczę, no wszystko zmierza w dobrym kierunku, tak? Mam tutaj prosty plan, czyli chciałbym po prostu po tej linii C przyszpilić tego piona z C2 na skrzydle królewskim, nie mam na co narzekać, wszystko jest ok. No i tutaj przeciwnik zagrał goniec F3, po czym ja w troszeczkę niedokładny sposób zareagowałem. No bo tak sobie stwierdziłem w prosty, chłopski sposób, że no, przeciwnik tutaj stwarza presję, zagram sobie E6, to i pionek na E7 nie będzie podwisał. Oczywiście pozycja tego gońca jest trochę mierna, no bo łatwo sobie wyobrazić, że jakieś F3 i G4 i tego gońca stracę, no ale w najgorszym wypadku to tam na E4 tego gońca wymienię czy coś, no i tak to bardzo hipotetyczna sytuacja, bo zanim biały to F3, G4 przeprowadzi, to ja mogę na 10 sposobów się obronić. Natomiast prawda jest taka, że no trzeba słuchać własnych porad. Czyli, jak to często powtarzam, jak to często widzimy w partiach arcymistrzów, najlepszą obroną jest atak. No i tutaj tego ataku zabrakło, więc tutaj powinienem przycisnąć piona B2. Jak przeciwnik zbije, no to ja biję na B2 i tutaj wszystko zaczyna podwisać. Jeżeli przeciwnik zbije na D5, no to jeszcze tutaj gorzej, bo wieża wtrynia się na C2, ten pion podwisa, ten pion podwisa, no po prostu dramat. Więc tutaj to hetman B6 był bardzo silne. Jeżeli przeciwnik zagra wieżę B1, to teraz E6 sobie zagram. No ale on już wieżę ma tutaj w defensywie bardzo słabo ustawioną, a ja mogę wjechać wieżą na C4 z atakiem, żeby później wrzucić drugą wieżę na C8, no i już mam dodatkową presję po linii C, z której później skorzystam. No ale ja zagrałem E6, przeciwnik goniec E5, no i tutaj przyznaję, że no całkowicie nie przyszło mi do głowy wtrącenie ruchu hetman B6, a to dawało już czarnemu naprawdę przyjemną inicjatywę. W ogóle w Lubartowie graliśmy tempem 10 minut plus 5 sekund. Jest to dosyć dziwne tempo, powiem wam szczerze, no bo 10 minut to no za długo nie pomyślisz, ale z drugiej strony jest plus 5 sekund, więc na czas czy przez czas, no to raczej nie przewalisz, tak? Kiedy są te 2 sekundy dodawane, na przykład na bliczu, no to wtedy faktycznie to ci wystarcza tylko, żeby zrobić ruch. A te 5 sekund to tam jednak chwilę można pomyśleć, to sporo zmienia. Bardzo ciekawe tempo, bo dosyć szybko trzeba było grać, ale jednak było trochę tego czasu, żeby pomyśleć, więc ni to taki stricte blitz, ni to szachy szybkie, takie coś pomiędzy.
Ciekawe dosyć. No dobra, więc tutaj skoczek D7 zostało zagrane w partii przeze mnie. Uznałem, że wymiana czarnopolowych gońców będzie dla mnie na plus, ponieważ tutaj mam fajną presję po linii C. No a mój król jest w sumie bezpieczny. Tylko na pozór. No i tutaj niestety, przyznam szczerze, nie doceniłem możliwości przeciwnika na skrzydle królewskim. No i jak to zwykle w szachach bywa, spotka mnie za to dosyć sroga kara. Ponieważ tutaj już powinienem przyznać się do błędu. Powinienem zagrać hetman D6 z planem takim, żeby skoczkiem tu przejść do defensywy. Teraz hetman G5 nie jest już takie groźne, bo tutaj wszystko mam bronione. No i mogę gdzieś tam, wiecie, kontrować w tym momencie. Więc hetman D6, prosty, fajny plan, żeby dalej atakować po linii C. Wszystko się tutaj zgadza. No a ja zagrałem skoczek B6, bo uroiło mi się, że wymuszenie ruchu B3, a co za tym idzie osłabienie pola C3, będzie dla mnie bardzo dużym atutem w końcówce. Znaczy dobra, to mi się nie uroiło, to jest fakt. W końcówce pozycja czarnego jest wygrana. No ze strategicznego punktu widzenia po prostu po linii C ten atak jest nieziemski. No ale do końcówki jeszcze daleka droga. No i ja tutaj dalej brnę w ten plan, skoczek G3, no i tutaj dalej brnę w ten plan. Tu jeszcze była ostatnia szansa. Jeszcze można było przejść do defensywy, chociaż już to się wiąże ze stratą pionka, ponieważ tutaj zbić nie mogę ze względu na wjazd hetmana i tutaj albo widły, no albo mata dostaje, więc tak czy siak niedobrze. No ale powiedzmy jeszcze w takiej pozycji, no to po tej linii H jest niezła szansa, że może uda się skubnąć piona H4, więc tak wydaje się, że do przeżycia. No ale ja zagrałem wieżę FC8, myśląc, że oddam pionka, no ale będę miał super kontrę po linii C. No ale niestety nie jest to trafiony pomysł. Przeciwnik wkroczył hetmanem do akcji, król F8. W ogóle muszę powiedzieć, że przeciwnik bardzo dobrze taktyki widzi. Także gdyby nie grał Londona, to już pewnie z 500 oczek wyżej by miał, bo taktycznie no to więcej ode mnie widział. No nie wiem, czy to jest pochwała, czy wręcz odwrotnie, ale podsumowując, dobry na taktyce. No dobra, więc tutaj szach. No i ja stwierdziłem sobie tak. Oddam pionka, ale przejdę tutaj królem i mój król będzie całkowicie bezpieczny. Przeciwnik osłabi się na królewskim, a jeszcze dodatkowo będę miał tę dużą presję na piona C2, no i po prostu nie ma takiej opcji, że przeciwnik po tej linii C się obroni.
I faktycznie, jest to prawda. Przeciwnik nie ma jak się bronić po linii C, ale za to ma jak atakować na królewskim. No a jak dobrze wiemy, najlepszą obroną jest atak. No i ja tutaj właśnie hetman D6 z planem przejścia do końcówki. No i wyszedłem z założenia, że taka końcówka, no to jest super. No tutaj pion wisi, więc on się wycofa do obrony. No to ja teraz skoczka sobie zaktywizuję. Zawsze B4 zagram, więc ten pion do końca świata będzie wisiał. No i dobra, no mam piona w plecy i kogo to obchodzi? Skoczka tam przestawię na C3 w ten czy inny sposób. Przeciwnik nic nie może zrobić. No super końcówka, mimo pionka w plecy. No ale przeciwnik nie musi wymieniać. No i teraz ja no z daleka chciałem grać to. No ale tutaj wchodzi bicie i bicie na E6. I dopiero w tej pozycji się zczaiłem, że cała moja koncepcja była do kitu, bo tego króla po prostu nie da się schować. Ze względu na tę taktykę, goniec bije F7. No to ja hetman E7, no to przeciwnik jeszcze bardziej piona F7 przycisnął. No i teraz problemy po mojej stronie są już bardzo duże. No bo faktycznie jakieś tam hipotetyczne, dalekosiężne plany na atak po linijce są, no tylko że teraz już tych wież nie mam ustawionych w najlepszy sposób, więc no po prostu nie mam jak tego ataku zrealizować. No i tutaj przeciwnik zaczął powtarzać ruchy, cofnął się na G7 i nie wiem, czy w tym momencie, no gdzieś w okolicach tego momentu, no nie mam tego zapisanego, przeciwnik mi zaproponował remis. Obaj byliśmy w dużym niedoczasie. No i ja tak podskórnie czułem, że no powinienem się na ten remis zgodzić, ale kurczę, no jakoś tak nie chciało mi się <laughs> remisować, chciałem tutaj jeszcze popróbować. No i uznałem, że przerzucę sobie wieżę i może jakieś F4 sieknę, no i że będę miał z tego jakiś atak. No ale tutaj nic mądrego z tego nie wyszło. No i muszę przyznać, że przeciwnik znalazł tutaj bardzo fajny plan. Ja myślałem, że on żadnego ataku na skrzydle hetmańskim nie ma, bo mój pion wszystko blokuje. No ale okazuje się, że powinienem wtrącić wieża C3, a tego nie zrobiłem. No i teraz przeciwnik przeprowadził C3. No i teraz, no krótko mówiąc, mam przypał, bo mam piona mniej, jeszcze dodatkowo mój król jest bardzo osłabiony, no i tutaj piona A5 nie mam jak bronić, także jest to kompletny wałek, no i przeciwnik tutaj bezproblemowo mnie rozjechał, ponieważ no, ten skoczek wszystkiego nie jest w stanie pobronić, nie? Czyli król musi blokować tego pionka, ten pionek odbiera życie skoczkowi, no więc kwestia taka, żeby tym królem sobie przejść, no i po prostu ja się mogę poddać. No i faktycznie przeciwnik tutaj elegancko sobie króla zaktywizował, no i tutaj nie pozostało mi nic innego, jak się poddać. No i tym oto sposobem już w trzeciej rundzie moja seria zwycięstw została zatrzymana, no i przez londoniarza zostałem tutaj spacyfikowany, także podwójny wstyd.